Ostatnie dni w świecie wrestlingu są naprawdę bardzo mocne. Vince McMahon opuścił szeregi TKO oraz WWE po raz pierwszy w historii. Rodzina McMahonów nie jest w ogóle powiązana z WWE. Plany dla Brocka Lesnara na Royal Rumble oraz na WrestleMania 40 zostały anulowane. Jego miejsce zajęła nowa, młoda gwiazda. The Rock prawdopodobnie nie zawalczy z Romanem Reignsem na WrestleMania 40, a będzie miał inny udział podczas tej gali i o tym, a także o innych tematach porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Subskrybujcie kanał, moi drodzy, aby być ze wszystkim na bieżąco, zostawcie polubienie pod tym filmem, by zyskał jak największy zasięg oraz zapraszam Was na dole do sekcji komentarzy, abyście wypowiedzieli się na temat tego, co w dzisiejszym odcinku sobie poruszymy. Kilka dni temu TKO wydało oficjalne oświadczenie, że Vince McMahon opuścił szeregi tej spółki. Wszystko to w związku z pozwem, który wypłynął, jeżeli chodzi o Vince'a McMahona, i TKO powiedziało, że traktuje sprawę bardzo poważnie i nie chce z Vince'em McMahonem mieć nic wspólnego. Jeżeli TKO, to i również WWE, ponieważ Vince McMahon oficjalnie został usunięty, jeżeli chodzi o obecny produkt WWE. Co więcej, nawet wzmianki o nim oraz jego profil na stronie WWE.com został również usunięty. I jest to naprawdę, słuchajcie, historyczny moment, jeżeli chodzi o WWE, ponieważ Vince McMahon całkowicie jest usunięty z federacji. Choć nie brakło plotek mówiących o tym, że i tak Vince McMahon ma osoby, na które ma wpływ, które są wciąż w federacji, nawet sama Ronda Rousey nie pokusiła się, by nie napisać tego na swoim Twitterze. Federacja WWE na pewno musiała poczynić mocne kroki, ponieważ nawet kontrakt sponsorski ze Slim Jim został usunięty na dosłownie kilkanaście godzin przed galą Royal Rumble. Finalnie, jeśli Vince McMahon opuścił szeregi, Slim Jim zdecydowało się wrócić do sponsorowania Royal Rumble. Także jeżeli mówimy tutaj już o kontraktach sponsorskich, telewizyjnych i tak dalej, i tak dalej, no to zdecydowanie federacja musiała poczynić takie kroki, jak i cała spółka TKO. Władze spółki TKO definitywnie zarzekają się, że nie będzie już żadnej możliwości, jeżeli chodzi o powrót Vince'a McMahona do pełnienia kolejnych praw właśnie w tym temacie. Nie zostanie także uczynione już nic siłowo, tak jak miało to miejsce rok temu, kiedy Vince przywrócił w zasadzie siebie sam do władzy, kiedy tylko chciał. Także chyba temat Vince'a McMahona i WWE jest na ten moment bardzo mocno zamknięty. I dobrze. Przykrą sprawą w tym wszystkim jest to, że za Vince'em McMahonem w całym tym pozwie została poruszona jeszcze jedna osoba, mianowicie Brock Lesnar, który miał być takim w cudzysłowie powiedzmy wysłannikiem Vince'a McMahona, aby uzyskiwać jakieś nagrania, zdjęcia od zawodników, zawodniczek WWE. Cała ta sytuacja wpłynęła na to, że WWE zdecydowało się zablokować występ Brocka Lesnara podczas gali Royal Rumble i jego miejsce, tak jak też możemy dowiedzieć się z obecnych informacji, zajął finalnie Bron Breakker. WWE ponoć bardzo bało się reakcji fanów, a także zachowań sponsorów, biorąc szczególnie pod uwagę to, co stało się ze Slim Jim na kilkanaście godzin przed Royal Rumble. Zagrali więc oni bardzo bezpiecznie, usunęli oni powrót Brocka Lesnara, ponieważ pierwotne plany były takie, że Brock Lesnar powróci na Royal Rumble Miał powrócić z numerem 20, czyli z tym, z którym finalnie pojawił się tam Bron Breakker. Brock Lesnar miał rozpocząć swoją rywalizację z Dominikiem Mysterio, ponieważ słuchajcie, to co teraz w ogóle powiem jest bardzo kluczowe w tym wszystkim. To wszystko, co widzieliśmy ze strony Brona Breakkera na Royal Rumble, każda eliminacja, wejście, zostanie wyeliminowanym, to wszystko miało wydarzyć się z Brockiem Lesnarem. Bron Breakker 1 do 1 zajął miejsce Brocka Lesnara i tak, okazuje się, że Brock Lesnar pierwotnie miał zostać wyeliminowany przez Dominika Mysterio, dokładnie, i to miało rozpocząć ich program do Elimination Chamber, bo tam mieli stoczyć walkę 1 na 1. I jest to abstrakcyjne, ale tak, takie były plany. Prawdopodobnie teraz Bron Breakker na dłuższą metę zajmie miejsce Brocka Lesnara i to on zawalczy z Dominikiem Mysterio na Elimination Chamber 24 lutego. Na potwierdzenie tego można nawet przytoczyć słowa Brona Breakkera w wywiadzie ekskluzywnym na profilu WWE, gdzie powiedział, że nie zakończył on jeszcze swoich porachunków z Judgment Day. Prawdopodobnie więc w tym momencie Bron Breakker na stałe zawita w głównym rosterze i kto wie, prawdopodobnie też rozpocznie on rywalizację z Judgment Day. Mówiliśmy nieco o rodzinie McMahonów, a dokładniej o Vince'ie McMahonie, więc teraz chciałbym powiedzieć wam kilka słów o Stephanie McMahon, która być może pamiętacie rok temu opuściła szeregi WWE w związku z tym, kiedy Vince zdecydował przywrócić siebie na siłę do władzy. Wtedy Steph odeszła i zaplecze WWE, cały backstage nie był z tego zadowolony, ponieważ Stephanie zawsze była bardzo lubianą tam osobą. Mówi się teraz o tym, że ponoć zarząd TKO chciałby przywrócić Stephanie McMahon do władzy. Nie wiadomo jeszcze na jakim stanowisku, w jakiej roli, natomiast są o tym plotki i prawdopodobnie wkrótce Stephanie znowu w WWE zobaczymy. Jak mogliśmy zobaczyć na Royal Rumble, federacja WWE w jakiś sposób dogadała się z federacją TNA, ponieważ zawodniczka TNA, a dokładniej mistrzyni TNA Knockouts Jordynne Grace pojawiła się w Royal Rumble meczu kobiet. Miała naprawdę, można powiedzieć śmiało, udany występ, udany debiut w federacji WWE. Sama też była za to bardzo wdzięczna, dziękowała także za tą szansę na swoim Instagramie, zamieściła też zdjęcie z Rheą Ripley. Natomiast cała ta sytuacja może mieć także drugie dno, bo prawdopodobnie też taki występ zawodniczki TNA nie wyklucza kolejnych występów zawodniczek czy zawodników TNA, a tylko powiem, że w TNA obecnie jest też Dolph Ziggler, Nick Nemeth, tak dokładnie rzecz biorąc, także kto wie. Podczas Royal Rumble meczu kobiet mogliśmy również zobaczyć Face Off Bianki Belair oraz Jade Cargill i to był naprawdę mocny moment, który rozpoczął wiele spekulacji mówiących o tym, że być może to właśnie ta dwójka stoczy ze sobą walkę na WrestleMania 40, ale nie brakuje także informacji mówiących o tym, że może zawalczą one w jednej drużynie przeciwko, powiedzmy, obecnym mistrzyniom tag team kobiet i to też byłoby naprawdę coś fajnego. Słowa te popierają m.in. kolejne doniesienia mówiące o tym, że Jade może jeszcze nie być gotowa na walkę 1 na 1 w ringu WWE. Jakby może zostanie ona wprowadzona w inny sposób, zaliczyła naprawdę udany występ podczas Royal Rumble, aczkolwiek federacja może chcieć testować ją jeszcze bardziej, zanim wrzuci ją od razu na głęboką wodę, także w sumie, szczerze mówiąc, i jedno, i drugie zestawienie Jade jest jak najbardziej dla mnie na plus. Dajcie o tym znać też w komentarzach.
Na Royal Rumble zobaczyliśmy również kolejny występ Logana Paula, naszego obecnego mistrza United States, który, jak się okazuje, przedłużył swoją umowę z WWE i przekazał także, że będzie on występował częściej i nawet może przestanie traktować to jako hobby, a zaangażuje się w to jeszcze mocniej, czego w sumie powinniśmy wymagać od mistrza United States. Kevin Owens także na nagraniu na zapleczu Royal Rumble mówił o tym, że będzie chciał on rematchu, bo w taki sposób po prostu walka nie może się zakończyć, więc być może zobaczymy nawet ich rewanż na Elimination Chamber, a potem na WrestleMania. Kto wie, wieloosobowy pojedynek właśnie o to mistrzostwo to też byłoby ciekawe, bo dawno takiego pojedynku nie było. Jeżeli chodzi o Elimination Chamber, to warto również powiedzieć o tym, jakie są plany, jeżeli chodzi o kobiety, ponieważ ma dojść do walki Elimination Chamber kobiet, gdzie zwyciężyni zawalczy z Rheą Ripley na WrestleMania 40 i mówi się o tym, że właśnie ten pojedynek miałaby wygrać Becky Lynch, co doprowadzi nas do starcia właśnie Becky kontra Rhea o mistrzostwo World Heavyweight kobiet na WrestleMania 40. A co do samej WrestleMania 40, to na koniec chciałbym przekazać Wam informację odnośnie The Rocka, bo chyba wszyscy zdajemy sobie doskonale sprawę z tego, że skoro Cody Rhodes po wygraniu drugi rok z rzędu Royal Rumble wskazuje na Romana Reignsa siedzącego na publiczności, oglądającego tą walkę, to chyba sprawa wydaje się być jasna, że Roman Reigns kontra Cody Rhodes 2 będzie na WrestleMania 40, co więc wtedy z The Rockiem, który tak bardzo sam nawet mówił o tym, że chce zawalczyć z Reignsem na WrestleMania. Otóż to The Rock na WrestleMania 40 prawdopodobnie będzie. Będzie miał swój udział, natomiast nie w walce z Reignsem, a jako host tej gali. I jest to dość kontrowersyjne, ciekawe, ale zostawię sobie ten temat na jakiś inny odcinek, tam poruszymy sobie to nieco bardziej. Rozważymy też potencjalne scenariusze w związku z całą tą sytuacją. Filmów o WrestleMania 40 będzie naprawdę sporo, moi drodzy, na kanale, bo dużo wokół tej gali się dzieje i dziać będzie się jeszcze więcej, to jest pewne. Dlatego subskrybujcie kanał, zapraszam was do zostawienia polubienia, aby ten film zyskał jak największy zasięg i na dole w komentarzach napiszcie, co wy sądzicie o całej tej sytuacji z Brockiem Lesnarem usuniętym z Royal Rumble meczu, o jego planach na WrestleMania 40, na której też, jak się okazuje, miał on walczyć o mistrzostwo interkontynentalne, ale o tym też porozmawiamy sobie nieco więcej, bo wiele wskazuje na to, że jego miejsce zająć może tam również i Bron Breakker, ale o tym będziemy sobie jeszcze rozmawiać. Dzięki już Wam za obejrzenie, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!